Trwają prace, myślę, że trwa spotkanie z M S W I A. Przygotowujemy taki poradnik dla bezpieczeństwa.
Dla uczniów?
Dla uczniów. Strzelnica jest, przygotowanie jest w tej chwili w szkole podstawowej, w te, na, na edukacji dla bezpieczeństwa. Więcej praktyki, mniej teorii. Dowiedzieć się, gdzie są schrony, dowiedzieć się, gdzie się ewakuować.
Dzień dobry Państwu. Dziś program Miodowa piętnaście, wyjątkowo na Alei Szucha dwadzieścia pięć. Jesteśmy w Ministerstwie Edukacji, a moim Państwa gościem jest pani ministra edukacji Barbara Nowacka. Dzień dobry, pani ministro.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Edukacja dla bezpieczeństwa, proszę mnie poprawić.
Tak.
Tak dobrze ten przedmiot.
Tak na razie nazywa się ten przedmiot, ale myślę, że we współczesnych czasach będzie musiało bardziej wrócić dobrze znane, przynajmniej tym starszym z nas, czyli mi przysposobienie obronne. Żyliśmy w bezpiecznych czasach. Kiedy pani chodziła do szkoły, kiedy ja chodziłam do szkoły, nie przyszło nam do głowy, żeby zastanawiać się, co spakować w razie ewakuacji. Akurat wiedziałyśmy, przynajmniej ja wiedziałam, gdzie jest schron, bo w tysiąclatkach były schrony. Żyjemy w czasach niebezpiecznych. Te sygnały alarmowe, które z dziewiątego na dziesiątego września były i sygnały R C B, które dostawali ludzie, też pokazały, że, że musimy być jak najbardziej gotowi, że to nie jest już historia, że gdzieś daleko dzieje się wojna, albo trochę bliżej, ale nie u nas, tylko musimy być gotowi. I, i tak, przez lata też mam poczucie, że wiele się mówiło, mało robiło. My po prostu robimy. W planach na reformę dwudziestego szóstego roku ona ma wchodzić krocząco, czyli wchodzić w dwudziestym szóstym roku do e, przedszkoli, do pierwszej klasy szkoły podstawowej i czwartej klasy szkoły podstawowej, co by oznaczało, że siódmoklasiści, zanim dojdą do nowej edukacji do bezpieczeństwa, to miną jeszcze cztery lata. W ogóle nie mamy tyle czasu.
Czyli za, za cztery lata zaczęliby się uczyć bardziej praktycznych rzeczy niż obecnie.
Tak, tak.
Tego, na to sobie nie możemy pozwolić, rozumiem.
Nie możemy sobie na to pozwolić. I y, działaniem jednym, które już mamy y, postanowione, jest przyspieszenie tak, żeby zmieniona podstawa z edukacji dla bezpieczeństwa wchodziła w dwudziestym szóstym roku. W międzyczasie, zmieniając podstawę programową z W F u, też poprosiłam M O N y, o współpracę i żeśmy tam dołożyli serię y, możliwych ćwiczeń, nieobowiązkowych, ale w ramach takiego pakietu nieobowiązkowego, ćwiczeń odporności takich, takich sprawnościowych, które przygotowują młodzież do klas mundurowych w szkole podstawowej i w szkole ponadpodstawowej do służby. Czyli tutaj żeśmy ten komponent już włożyli.
Jakiego rodzaju to są ćwiczenia, jeżeli pani wie?
Wiem, że na przykład są to ćwiczenia polegające na, na sprawnym czołganiu się, na jakichś e, takich bardziej wysiłkowych e, działaniach, ale też jestem bardzo ciekawa, jak będzie to realizowane w praktyce. Natomiast przyspieszamy, a w tej chwili rozmawiam z M S W I A nad dodatkowymi działaniami. Mam nadzieję, że w ciągu miesiąca e, informacje takie szersze o ewentualnych zmianach będziemy mogli powie-, Państwu zaprezentować. Natomiast w tej chwili też trwają prace, myślę, że trwa spotkanie z M S W I A. Przygotowujemy taki poradnik dla bezpieczeństwa.
Dla uczniów?
Dla uczniów, bo on został przygotowany dla dorosłych i super przez M O N i M S W I A, ale do dzieci trzeba mówić inaczej. W dodatku inaczej trzeba mówić do dzieci w klasach jeden trzy, inaczej do dzieci w klasach powiedzmy cztery osiem, a zupełnie inaczej do licealistów. I też nie można do nich mówić z informacjami jak dla dorosłych. Inne informacje można im podać.
Ale czyli co będzie książeczka dla dzieci, co robić, jak jest jakiś sygnał, jak się, co, jak rozmawiać?
Tak. Tak, będzie, będzie, będzie na bazie tego, co powstało dla dorosłych, z treściami dostosowanymi dla dzieci.
Będą po prostu informatory.
I jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć, też się Pani to spodoba w ramach bycia na Miodowej. W, od pierwszego września dwadzieścia cztery, czyli od ubiegłego roku szkolnego, w klasach jeden trzy wprowadziliśmy moduł pierwszej pomocy. Do tej pory pierwsza pomoc była właściwie na edukacji dla bezpieczeństwa. A to ratowanie życia to jest jedna z podstawowych kompetencji. I w tej chwili we wszystkich szkołach, bo to jest wpisane w podstawę programową jeden trzy, moduł, który dotyczy e, pierwszej pomocy, stał się obowiązkowym. Więc tak uczciwie patrząc, sporo się udało.
Mhm. A co w takim razie konkretnie rzeczywiście zostanie wprowadzone na tej jeszcze edukacji dla bezpieczeństwa, tej przyspieszonej formie?
W tej chwili są w konsultacjach publicznych przygotowane przez, przez I B E podstawy programowe i ich zespoły eksperckie. I już w tej chwili strzelnica jest.
Wróci strzelnica?
W, klasa, w, szkole, w szkole ponadpodstawowej ta strzelnica jest. Przygotowanie jest w tej chwili w szkole podstawowej, w te, na, na edukacji dla bezpieczeństwa. Więcej praktyki, mniej teorii. Odsłuchać sygnały, a nie przeczytać, zobaczyć wykres, jak jest modulowany na przykład. To mówimy o takich prostych umiejętnościach, znacznie więcej też wyjścia, wyjścia w teren.
Schrony, tak rozumiem, dowiedzieć się, gdzie są.
Dowiedzieć się, gdzie są schrony, dowiedzieć się, gdzie się ewakuować, jak to robić, jak się chociażby szybko czołgać.
Jak to robić?
Więc takie zajęcia też są przewidziane, ale tak jak mówię, pracujemy nad Większym rozwiązaniem, o którym mam nadzieję w ciągu miesiąca, dwóch będziemy w stanie komunikować.
Czyli rozumiem, że te, te w kierunku jakichś szkoleń dla dzieci, bo już dla dorosłych zostały ogłoszone, rozumiem, że taki rodzaj rozwiązania jakichś szkoleń też jest brany pod uwagę.
Myślę, że żyjemy w takich czasach, że jest to potrzebne, a z drugiej strony, mówiąc o odporności, mówimy nie tylko o szkoleniach, ale mówimy o zapewnieniu dobrostanu, o tym zdrowiu psychicznym dzieciaków, bo my też nie możemy ich straszyć. Te alerty, które dostały dzieci na telefon, też spowodowały, że my żeśmy poprosili dyrektorów szkół, żeby przeprowadzili z dziećmi rozmowę, bo przecież dorośli byli wystraszeni. Co mówić o dziecku, które może usłyszeć, że będzie wojna, będzie nalot i, i, i nie wiadomo, co będzie. My musimy z nimi mądrze rozmawiać, więc to nie jest tylko to, że muszą się nauczyć, jak wezwać pogotowie albo jak opatrzyć ranę, ale też, żeby wiedzieć, jak pomóc sobie innym w takim zdrowiu psychicznym, bo to jest nierozerwane. Siła, siła ciała to jest też siła umysłu, a umysł jest wtedy silny, kiedy wie, jak zareagować na zagrożenie.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
Co prawda taka końcówka przygnębiająca, ale niestety w takich czasach żyjemy.
A, ale też przygnębiające jest nic nie robienie, a robienie i kompetencje dają nam siłę.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a moim i Państwa gościem była Barbara Nowacka, ministra edukacji.
Dzięki.
Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.
Mogą spokojnie zadać powtórzenie zadań. E, jedyne, czego według rozporządzenia nie powinni, to potem ocenić cyfrowo. Dzieciak w szkole spędza przeciętnie z użyciem smartfonu około trzydziestu minut.
Skąd to wie Pani?
Wiemy to z danych, które dostajemy od N A S K u, a w domu do pięciu godzin. Więc zakaz smartfonów w szkole niewiele wpłynie na prawdziwy dramat, który rozgrywa się w domach.